Siemaneczko wszystkim. Takie ładne zestawy, 11 sierpnia. Ruszamy ze żniwami, chyba w końcu, bo jak na razie, jak widzicie, pogoda piękna jest. Tu jest pierwszy szofer tego oto ciągnika, Bartek.
Tak jest.
Jak tam się jechało? Dobrze?
Wszystko sprawnie.
Sprawnie wszystko? No, także dzisiaj chyba już ruszamy ze żniwami. Już wczoraj, 10 tam próbowaliśmy coś ucinać, kosić. W sumie to rzepaki dokończaliśmy, także już dzisiaj na tą chwilę już rzepaki zostały wszystkie wycięte. Znaczy no już raczej nie będzie nic do koszenia, jeśli chodzi o rzepak. Także rzepaki już wszystkie wycięte na zicher, zakończone. Także teraz rozpoczynamy dzisiaj żniwa zbożowe. Zobaczymy, co nam czas przyniesie, co nam przede wszystkim pogoda przyniesie, bo do tej pory niestety pogoda z nami nie współpracowała. A tu mamy pierwszy kombajn, pierwszy zestaw żniwny. Mateuszek z TC-tem. Czekamy jeszcze na chłopaków. Mateusz szybciej wyjechał kombajnem. Chłopaki dopiero dojeżdżają dwoma kombajnami, zaraz tutaj na pole zaraz dojadą też, bo są już w drodze, już są blisko. Także dzisiaj na ruszt pod kosę idzie żyto. Kombajny tutaj były w okolicy, bo to jest działka oddalona około 50 km. Kombajny tutaj były w okolicy, kosiły u Mateusza. Zaraz tam podejdę do Matiego, bo on tam kombajn ustawia. To zapytamy się, jak u niego żniwa były. Miałem coś nagrywać u niego, ogólnie mieliśmy razem coś nagrać, jak kosiliśmy u niego rzepak, ale niestety no, nie uczestniczyłem, nie było mnie wtedy. Wczoraj tam troszeczkę potalerzowałem. Tu na poprzeczniaku troszeczkę żyto pokładło się, ale tam dalej w oddali widać, że na razie wszystko stoi, także nie powinno się go ciężko kosić. Tak to wygląda. Zaraz podejdę do fachowca, może mu nawet kamerkę zostawię Matiemu. Bo Mati dobry agrotechnik jest, to może coś tam powie ciekawego wam na temat żyta. Idziemy tam do kombajnisty zobaczyć, co się dzieje.
Dzień dobry, panie kombajnisto!
Jaki kombajnisto?
A co? Kierowca kombajnu?
Który dzisiaj jeździ TC-tem?
Ty, no...
Bo dzisiaj będą mieli awans. Albo Michał,
Pierzynek?
albo Junior będzie jeździł TC-tem.
Ale to prawda jest, bo Łukasz coś mówił na ten temat, że ma na TC tam wsiąść, ale myślałem, że on se jaja robi.
Prawda, bo Mati musi usiąść na CX-a.
Uuu. Ty też awans dostaniesz. Co tam, Mati? Będziesz te wymieniasz czy zdejmujesz niektóre? Co?
Jak?
Zdejmujesz czy wymieniasz?
Nie, zakładam. Zakładam ponaszacze, bo żyto leży nawozu.
Ale nie wszędzie, tutaj tylko. Czy tam pod lasem też leży? Patrzyliście tam?
Trochę na poprzeczniaku.
Bo tak to widzę, ładnie stoi wszystko.
Nawozu nawalone.
Ty, ja tu siałem nawóz.
No bo tutaj w tym miejscu, jak wózek ten, jak header kładziemy na wózek, to trzeba ściągać, bo później bagnet się wygina.
To jest doświadczenie, drodzy widzowie. Mati, jak tam u ciebie żniwa?
No później będziemy kosić u mnie.
Ale że paczane.
Rzepaczane zakończone.
A kto ci tą działkę tu wykosił? Kosiłeś sam? Wczoraj sąsiad?
Tutaj tylko usługę się robi.
A, ja myślałem, że to twoja działka.
Do znajomego.
A, ty, ja myślałem, że to twoja działeczka jest.
Znajomy zadowolony.
A, dobra uprawa poszła.
Bo mówi, takie koszta nakłady w rzepaku, mówi usługi drogie u Mateusza, żebym tylko zarobił, ale zarobił. Dzwonił już zadowolony.
No bo mu przypilnowałeś, to jest, tak? Porządny usługodawca.
Może jestem drogi w utrzymaniu, ale coś zostaje, drodzy widzowie.
To najważniejsze.
Dobra, jedziemy, nie marnujemy czasu.
Ruszasz? Zaraz chłopaki dojadą, bo oni już tutaj są prawie że na okolicy.
Dobra.
Dawaj, panie kombajnista, ruszaj z tematem.
Nagrywaj, jak się zaraz zapcham.
Ty? A u ciebie też pszenicę kosimy? Wszystko? Całą wioskę tniemy, czyli
Tak. Skusi 6.
cała wioska idzie do cięcia.
Cała wioska. Cała wioska Malichnowska.
<laughs> A, słomę też zostawiają, chwila zwątpienia była, ale słomę na poprzeczniakach też zostawiają.
Takie oto piękne zestawy. Zaraz i też tiry przyjadą, bo przyczepa to akurat na tą chwilę w rezerwie. Standardowo oczywiście będziemy wszystko na tira sypali. No i przyjechały kombajny. Pierwszy jedzie Krzysztof. Siema mordo. No i drugi jedzie prezes. A, swoją listwę jak zaświeci swoją listwą, to zboże aż obsycha i dojrzewa. No i zaraz za kombajnami przyjechał pierwszy tir, pan Jurek. Tutaj szef Łukasz podczepia header. Wczoraj jeszcze chłopaki kosili, tak jak mówiłem, rzepak, ale już kombajn jest, w sumie header jest przystosowany do koszenia zboża. Kosy boczne zostały zdjęte, stół wsunięty, podbieracze założone. Co tam prezes?
Witam! Drodzy widzowie, nie słuchajcie go, co on tam ściemnia, bo on tylko łazi i się kręci, kurde, a nic nie pomaga.
O, słyszeliście? Jakie ma prezes o mnie zdanie? Chociaż wiem, co myśli o mnie.
Co?
Chociaż wiem, co myślisz o mnie.
Muszę ci trochę antyreklamę zrobić.
Ta.
Ta jest lewa.
One podpisane były. Od zewnątrz.
Nie no, jak...
Lewa, prawa.
Tak będzie się. Tak, ta jest na to, tak idzie tak. Tu ją załóż. Idzie mechanik. O, tam szofer najlepszy jeździ. Patrzcie, patrzcie, drodzy widzowie. Daj mu tam! Założyłeś tam Micek? O! Drodzy widzowie, przeprowadzimy wywiad ze szpecem największym. Patrzcie, drodzy widzowie, jaki sprzęt. A mówią, że transport się nie opłaca.
Opłaca się opłaca, jak nie jeździsz po leśniaka.
Patrzcie, drodzy widzowie, jaki sprzęt. A mówią, że transport się nie opłaca.
Opłaca się, opłaca, jak nie jeździsz po leśniaka.
Ale zamieszanie od rana, afera jest transportowa. Tir się zagrzebał na polu, na górce. Zaraz go Bartuś pociągnie. Dobra! Bartuś, jedź! Jedź, jedź! Rób tam łuk w prawo! Gazu mu! Ale ekipa! Ale poszli jak szatany! Na ścieżkę, na ścieżkę. To on już później pójdzie! Damy mu na dupę towaru to! Jeszcze, bo on... Jeszcze, jeszcze kawałek! No i jedziemy do Matiego, drodzy widzowie. Mati już jest pełny, widać. A miałem ja się obrócić, a jednak Mateusz się obrócił. No TC-tem na wlocie niestety nie posypiemy. O! Kolejny, trzeba uważać. Jest i Krzysztof. Jest i Krzysztof i podjeżdżamy pod TC-ta. Musimy uważać, żeby rury nie zdjąć, bo przyczepa jest bardzo wysoka. W stosunku oczywiście do TC-ta. Dla TC-ta jest bardzo wysoka i musimy uważać. Nawet troszeczkę za daleko odjechałem.
Pierwszy zbiornik na przeładowcą, drodzy widzowie! Pozdrawiam z kombajnu!
No idzie, idzie pierwszy zbiornik żyta. Mateusz, jak tam twoim okiem sytuacja? Powiedz ty mi, kolego.
Sytuacja opanowana, dużo gałęzi było dookoła, jak jechałem. Tam nawet jesion się powalił, będę musiał później piłą przyjechać i go pociąć, chociaż będę miał opał do kominka.
Na wieczorek romantyczny do kominka, nie?
No chłopie, teraz trzeba sprzedawać płody rolne, będzie na winko, drzewo do kominka i będzie klimacik.
I jeszcze samica jakaś obok. No gdzie to tak samemu leżeć?
Dobry samiec zawsze coś upoluje.
<laughs> Słuszna uwaga, mordeczko. No i tak to, drodzy widzowie, wygląda.
Uważajcie tutaj na tych skłonach.
Chłopie, już nie po takich górkach się jeździło, Mati.
A, obrót piórka, bo się nauczył na Chrapowie jeździć.
Kosimy żytko, już tutaj 3 razy chłopaki objechali wzdłuż drogi. Tam drugi kombajn z tyłu za nami obkasza. Także już dużo nie brakuje, a będziemy już po prostej jeździli. Mateusz się właśnie wysypał, odjeżdżamy i czekamy na następny zbiornik. Zobaczymy, co dalej. Ale drodzy widzowie, jest akcja. Jedziemy szybko, bo się tu u sąsiada pali. Jedziemy do Matiego po traktor. Ja jadę z wodą, beczką. Gdzie tu w prawo się będzie paliło?
Prosto, uważaj na samochód.
No wiem, ale gdzie się pali?
Prosto i na wiatraki jechać i tam, przy żużlówce. Tylko z daleka, bo już może być duży ogień.
Zmieścimy się?
Musi. Uważaj koło mnie, żeby ojciec już nie wyjeżdżał ciągnikiem.
Dobra, nie wyjdę. O kurwa, nie ugasi.
Ale akcja ratunkowa. Śmiali się z beczki, ale coś się zawsze ugasi. Tam jeszcze się tli. Tu się od kombajnu coś zajęło. Choja pierdolę, ale się zmęczyłem. Jednak się przydała beczka. Tam jeszcze chłopaki dogaszają. Ale akcja. Jeszcze tam objeżdżają wokół domu, czy to przy samej zabudowie. Przy samej zabudowie. Ja pierdzielę. Masakra. A niby tak padało, a jednak się stało.
Siemaneczko wszystkim. Z tej strony Mateusz. Kosimy żyto hybrydowe. O dziwo zaskoczyło mnie to, bo wysiewaliśmy te żyto w okolicach 20 października. No i było dosyć to już późno jak na żyto. Ale zaskutkowało to wszystko dobrze pod względem tego, że jesień była długa i ciepła. Żyto się rozkrzewiło, weszło jeszcze w fajną fazę na zimę. I plon jest, powiem wam, że zadowalający. Tutaj jesteśmy na mozaice, są gliny, tam są dalej piaski po lewej stronie, ale myślę, że koło 7,5, może do 8 ton średnia wyjdzie z pola. To będzie fajnie. Plon będzie zadowalający. Będzie się można cieszyć. Ale co z tego wyniknie, to później waga zweryfikuje.
Dobra, drogie mordeczki. Właśnie zakończyliśmy działkę o powierzchni 17 hektarów. Wykosiliśmy żyto. No i teraz przejeżdżamy do tego tutaj operatora tego kombajnu, kombajnisty, do tego kombajnisty jedziemy kosić pszenicę, żyto i pszenżyto. Jak już tutaj jesteśmy na wiosce u Mateusza, Żniwujemy to i trzeba tutaj u Matiego też wyciąć. Będziemy bili rekord. W sumie to Mateusz będzie bił rekord plonu na wiosce pszenicy i żyta. No i zaraz się składamy i jedziemy na drugi koniec wioski. Patrzcie, co przyjechało, drodzy widzowie. Mateusza Perełka, ten! Mateusza Perełka przyjechała. Właśnie dojechał. Mateusza tata 40, świeżo odmalowaną. Dzisiaj 40 będzie przepałka 40. Patrzcie, jakie napisy chromowane ma. Zaraz wam pokażę. Patrzcie, jakie tu napisy chromowane. Przygazuje mu pan coś. Przygazuje pan. A jak? O! Ale idzie. Jest good. Widać, że Mateusz fanatyk John Deere'a. Przez ten malunek 3 konie więcej. Ursus! Ale idzie. On nawet nie czuje, że ciągnie. Ty, dobry zestaw, nie? <laughs>
Ej, jedzie do rowu jak Mustang 10 lat temu.
Po! Chłopie! Jechać! Gazu! Ale zestaw! To jest sprzęcior też. Ale to są zestawy imponujące. Ale poszedł.
Dobry wieczór widzowie. Nie wiem, czy z takiej perspektywy będzie mi widać. To ja odwrócę kamerkę. Chciałem właśnie do Matiego, tutaj kombajnisty,
Tutaj jestem, tutaj!
posiedzieć trochę, ponieważ wykosiliśmy tam z szefem Łukaszem, wycięliśmy Mateusza żyto. Zasypali mi przyczepę przeładowczą, ponieważ Mateusz tutaj sprzedaje żyto klientowi do siewu. Jeszcze tutaj Mateusz dla pewności zerknął, czy wszystko jest wykoszone.
Dla pewności ja już się gubię na polu, bo to jest sierpień, drodzy widzowie, i nocy są już ciemniejsze, to nie jest lipiec. Tak jak mówiłem, nic nie widać na polu.
No i też kurz robi swoje, ponieważ no bardzo się kurzy. Ta słoma jest bardzo krucha, skruszała bardzo mocno po tych deszczach i jest niesamowita zadyma na polu. Tak jak mówiłem, no ja już stoję, mam przyczepę zaplandekowaną.
O, patrz, patrz jak tam tatę, kurde, w gumowcach daje. To jest stary system, musi wejść na przyczepę i rozgarnąć, no. To jest normalnie, dzieciństwo się przypomina.
I teraz wjeżdżamy w łan, ale słychać żyto.
Jakie żyto, pszenica, ty.
Pszenica, przepraszam cię, bo już tylko żyto mi w głowie. Pszenica sucha, kryształ, bo aż bije po szybie.
Przyszła mi w końcu wena, drodzy widzowie, na nagrywanie. Przyszedł Michał i jakoś tego pokazywałem wam. Pszenica leżała, teraz już stoi, już tamtą odmianę zakończyliśmy. Ale co z tego? Woda wypukała parametry, bo się nie pomieściłem na magazynie i Bartek młody pojechał zawieźć przyczepę.
Pszenica jest Mateusz tutaj.
Przyczepę jedną pojechał zawieźć na skup. No i dzwoni, Mati, nie ma parametrów. Ja mówię, co poradzisz, sprzedawaj i wracaj. Trudno, już nic nie zrobimy, woda wypukała parametry. A przed opadami były, bo kosiliśmy pszenicę u nas i były. Czyli pierwszy raz od x lat nie mam parametrów pszenicy. Jezus, telefon.
Także, drodzy widzowie, powoli, powoli będziemy zakończali. To jeszcze jakiś, no niecały hektar zostało, już teraz na 3 kombajny kosimy. O, tutaj nie wiem, czy będziecie widzieli, jak przed headerem już
Porosła.
porosła pszenica. No to jest wszystko wina opadów. No tak to jest, no deszcz niestety, żniwa no nie jest wskazany. Nic nie poradzimy, taką mieliśmy pogodę. Teraz ma coś się deklarować pogoda. Na jutro jest ogólnie taki plan, żebyśmy kosili pszenicę na firmie.
Także myślę, że może odcineczek też jakiś wpadnie, jeśli tutaj kompan do nagrywki będzie chętny.
Już mi przeszło, bo dzisiaj jakiś znowu byłem osłabiony po tej akcji gaśniczej. Zawsze po tych akcjach później tracę energię, jeść mi się nie chciało i tak jeszcze nie mam apetytu.
Takie akcje wysysają z Mateusza życie.
No. Tak.
Ale lega, ale TC ładnie zbiera.
Nie chcę.
Albo kombajnista.
Chłopie, ja już nie wiem, kto to zbiera. <laughs>
No, jeszcze mamy do domu jakieś 50 km.
Tak.
Ja jeszcze od razu po drodze z tym żytem będę jechał do klienta zawieźć. Także Mati, jak myślisz, druga? W domu?
No, możliwe, możliwe. A co wam powiem, drodzy widzowie, dzisiaj taka ciekawostka. Tutaj były dwie odmiany pszenicy. Saaten Union Lemi i z RGT
To już to ta sama zmiana, tu czy jadę tu, czy tam, to jeden chuj.
Diplom. I skreślałem bardzo tego diploma, nie podobał mi się, a teraz wjechał prezes Łukasz i mówi: Mati, dobrze sypie. A nie podobała mi się, jak się kłosiła i przed kłoszeniem przekreślałem tą odmianę, że nie będę jej siał, a jednak sypie dobrze, sypie bardzo dobrze, więc jednak czasem, drodzy widzowie, trzeba poczekać do efektu końcowego. Jednak ja też już później sobie powiedziałem i mówię, nie będę jej przekreślał, kombajn zweryfikuje i pokazało, że dobra pszenica.
Ile razy, Mati, tak było, że coś nie wyglądało, a sypało?
Tak jest zawsze i ze wszystkim. <laughs> No, a jeszcze co powiem, Tadeusa też w tym roku miałem, w tamtym roku miałem Rotondo, pszenżyto, bardzo fajna odmiana, bardzo plenna, krótko słoma, naprawdę polecam, a w tym roku miałem Tadeusa, też kosiłem dla znajomego na materiał siewny, bo miałem kwalifikacik i też bardzo dobrze posypał.
No.
Myślę, że akurat tam miałem hektar 0,3 działkę, że 9 ton jest nakoszone. Jutro mi tam znajomy powie, jak tam się zważy, bo nie ma wagi, tylko musi jechać na skup zważyć, to wtedy będzie wiadomo. Ale posypało, posypało. Oby tak dalej i oby szefowi też sypało. No.
Obym miał co odwozić jutro.
No. Mi magazyny zasypało, także jestem szczęśliwy.
Jeszcze chciałem dodać, że drodzy widzowie, no już jest ciemno, ale powiem wam, TC to jest jeżdżąca czyszczalnia. Tak na kamerze tego nie będzie widać, ale jest naprawdę złoto, same złoto leci. Dobra, drodzy widzowie, będziemy zakończali ten odcinek takim oto akcentem w kabinie TC-ta wraz z Mateuszem, moją mordeczką.
Tak.
I co wam powiem, to wam powiem.
I z leżącą pszenicą.
I z leżącą pszenicą.
Dobra. To my zakończamy odcineczek i powoli i pole i na dzisiaj też jeszcze do domku powrót i praca. Także trzymajcie się i do zobaczyska.
I subskrybujcie kanał, łapki w górę, drodzy widzowie. Na razie, do następnego.
Pamiętajcie, co Mateusz powiedział, trzymajcie się.